Witajcie. W dzisiejszym odcinku będę gościł Marcina. Marcin zawodowo łączy dwa miasta. Łączy Gliwice i łączy Toruń. I dziś tak się złożyło, że przyjechał do mnie i w Toruniu będziemy nagrywać kolejny odcinek. Bardzo się cieszę z nawiązania kontaktu z nim, gdyż jest to bardzo fajny, aktywny człowiek. Spełnia się zawodowo, ma niesamowitą pasję i jednocześnie łączy to w profesję swoją, tak? Sposób na utrzymywanie siebie, utrzymywanie swojego dziecka, bo o, tak samo jest ojcem i niestety tak samo ma utrudnienia z tym związane, a jakie dokładnie i jak on to widzi i co przeżył, to za chwilę siadając obok na fotelu nam na pewno przedstawi, więc jadę do niego, zaraz go odbieram z miejsca docelowego i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że kolejny fajny odcinek, lekki, przyjemny i łatwy do oglądania, a jednocześnie nawiązujący do problematyki, z jaką Fundacja Prawa Ojca się mierzy. Także do zobaczenia za chwilę. Więc tak jak przed chwilą mówiłem, jest ze mną Marcin. E, przyjechał specjalnie, może nie tylko dla mnie, ale również e, z Gliwic, z miejsca, w którym mieszka. Bardzo sympatyczna osoba, już miałem okazję z nim około godziny rozmawiać, więc ja już część wiem o nim. Chciałbym, żebyście wy teraz go lekko poznali z tego, co robi na co dzień, jaką ma pasję, jaki ma cel, bo w najbliższym czasie będzie chciał osiągnąć fajne sprawy związane ze swoją też pasją. No i oczywiście przy okazji jest ojcem dwóch córek, ale to za chwilę, także daję Ci głos. Czym się zajmujesz na co dzień i jak to w ogóle widzisz, swoją codzienność?
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie, bo to jest najważniejsze.
Bardzo proszę.
Na co dzień zajmuję się sprawami kolejowymi, tak? Czyli serwisem kolejowym. Produkowaliśmy swego czasu nowe lokomotywy. Ja zawsze gdzieś lubiałem to, bo to duże, fajne zabawki, którymi może się fajnie pobawić, poserwisować, naprawiać i tak od, od dwa tysiące szóstego roku gdzieś w tym działam, cały czas w tej kolei. Poza tym pasją to przede wszystkim są rajdy samochodowe.
To bardzo wielu facetów jest pasja. Tylko niektórzy tylko mogą to realizować tak, jak ty masz w planie to realizować, czyli...
Zgadza się, rajd. Raczej ja miałem to w planie realizować, bo nigdy nie było na to pieniędzy, bo to jest niestety bardzo drogi sport, ale zawsze gdzieś w tym, w tym, w tym świecie rajdowym się siedziało, tak?
No zgadza się.
Przez to też bardzo dużo fajnych ludzi się poznało na co dzień i do dzisiaj to fajnie procentuje.
Czyli w planach jest w najbliższym czasie jest stworzenie jakby w swojej grupie takich znajomych y, cyklicznych spotkań na rajdach, jakichś takich rzeczy związanych z motoryzacją szeroko pojętą, ale przede wszystkim się tutaj spotykamy, bo jesteś ojcem, tak?
Tak.
Masz dwie córki i może coś opowiedz o tym.
Zgadza się. Mam dwie fantastyczne córki, Zuzkę trzynaście lat i Natalkę osiem lat. E, tak jak też tutaj większość z nas, jestem po rozwodzie. No i jedyne co mam, to dużo problemów z tym, żeby je widzieć.
Czego bardzo też żałuję i gdzieś tam próbuję zrobić wszystko, żeby, żeby je widzieć, tak? Ale no nie zawsze to wychodzi tak, jakby się chciało.
I od ilu lat mniej więcej to się toczy, jak to wygląda, ile spraw sądowych, jak to, bo to wszystko się tyczy w Gliwicach, tak?
Mhm.
Bo masz niedaleko, niedaleko do dzieci, więc o tyle masz ten plus, tak?
Tak, tak, zgadza się.
Że dojazdy masz i, i masz możliwość codziennego jakby nadzorowania ich życia, ale niestety nie masz kontaktu z nimi.
Mam raczej nadzorowanie życia bardzo bym chciał pomóc czy w szkole, czy dzieciom, czy przy nauce jak najbardziej, jednak no niestety jest przez moją byłą żonę jest to tak zrobione, że nie wiem kompletnie nic.
Czyli jesteś tą częścią grupy, która niestety ma utrudnione, mimo chęci, mimo tego, że jak to się mówi, nie jesteś alkoholikiem, nie jesteś hazardzistą, pracujesz, jak widać od wielu, wielu lat masz pasję i ambicje na rozwój osobisty.
Tak. E... Raczej też, też chcę być szczery, no i nie powiem, dwa lata temu przed rozwodem, no były problemy z alkoholem, tak? Nie mówię, że nie. Jednak, że tak powiem, bardzo szybko się ogarnąłem w tym temacie, bo niestety ta droga to nie jest ta droga do, do, donikąd, tak?
Donikąd.
I to można, że tak powiem, się stracić w pięć sekund, a że tak powiem, sobie krzywdy nie zrobię, tylko swoim dzieciom, tak? Bo, bo gdzieś tam stracą ojca, więc zostałem postawiony do pionu bardzo szybciutko i, i tą sprawę już mam za sobą.
Zgadza się.
Teraz tylko i wyłącznie cały czas do przodu. Ale no niestety jak najbardziej no, dzieci nadal nie widzę swoich i, i
Czyli przez te lata, jak masz utrudnienia, to tak jakbyś mógł sobie tak przypomnieć takie skrajne sytuacje, które no po prostu będąc w, tą, w tej sytuacji, tak, napotykając nowe problemy i nie, nie będąc jakby w tej otoczce sądowo-rodzinnych spraw, no to co tak, tak, tak najbardziej w tobie utkwiło w pamięci, że idziesz do sądu jako osoba, powiedzmy, jako Polak, który myśli, że w sądzie jest sprawiedliwość, który myśli, że jest szansa na kontakt z dziećmi, a niestety jednak tak nie jest, więc takie dwie, trzy może historie, które najbardziej tak cię zaszokowały.
wiesz, wiesz co, no ja nigdy, nigdy, ja byłem z daleki od sądów. Ja myślałem, bo myśmy się roz, rozeszli za porozumieniem stron, tak?
Tak.
Było bardzo szybko, bezpro, bezproblemowo i no i myślałem, że gdzieś tam się dogadamy odnośnie tych kontaktów, bo dla mnie to było najważniejsze. Ja też nie byłem, że tak powiem, w porządku człowiekiem nigdy, bo było do wyboru albo, że tak powiem, normalne życie, tak jak na co dzień, osiem godzin do domu i spędzać ten czas z rodziną, lub, że tak powiem, nie będę brzydko używał tutaj słów, zapierniczanie na co dzień po dwanaście, nie wiadomo ile godzin, po to, żeby też moje dzieci, jak i była żona, miała coś więcej, nie tylko to, co...
Żeby mieć coś więcej. Zgadza się.
i narzekać na co dzień, że na coś nie mamy, tak? Więc to się zaczęło tak, że jak pracuję w serwisie kolejowym, jeździłem swego czasu po tygodniu, tydzień siedziałem w Gdańsku, tydzień jeździłem po Polsce.
Czyli w trasach, czyli nie zawsze byłeś przy dziecku, na, przy dzieciach na co dzień, tak?
Dokładnie. Cały czas nie. Starałem się też dzwonić, nie zawsze mi to wychodziło, bo też nie miałem zawsze kiedy, te dzieci zawsze też dzwoniły, ja, ja byłem jakby taki odosobnionym człowiekiem, przez co też zawsze ta była małżonka mówiła, że ja nie wiem, po co ja mam te dzieci, tak?
No tak, tylko że z drugiej strony ona wychowując te dzieci w, naj... w pierwszych latach, no to jest oczywiste, taka jest kolej rzeczy, że facet pracuje cały czas, utrzymuje dom, a matka jest przy tych dzieciach, przy tym w pierwszych latach wychowania, no bo nie może być inaczej, tak?
Tak, ale ja raczej też nie chciałem, żeby ona tak robiła, bo to taki, taki jest jakby stereotyp, tak, że, że matka ma siedzieć z dziećmi, a ty masz pracować na nich. Też, też, pra, tak, też pracowała, tylko że ona miała gdzieś tam normalną pracę, a ja miałem inną.
Chcieliście współpracować ze sobą.
Poza pracą kolejową przychodziły y, rajdy samochodowe, przychodziły jazdy na tory z tymi motoprezentami różnymi, tak, czyli ja wracałem w piątek po południu, przepakowywałem się, żeby rano w sobotę być na torze i wracałem w niedzielę. To z...
No i póki trwało małżeństwo, było w miarę okej, tak? Było zrozumiałe.
raczej no nie było to zrozumiałe, bo zaś były pieniądze, ale nie było mnie. A jak byłem ja, to nie było pieniędzy. I tak to niestety działało.
No tak, no ale to już tak to działa, tak jest.
I też, też, też nie mówię, że też przeze mnie to wszystko, że tak powiem, gdzieś padło. W końcu pękła cała ta, cała ta otoczka, no i gdzieś człowiek nie wytrzymał tego i, i postanowił zakończyć to już.
No tak, tylko że my się rozstajemy rozwodem, a nie znaczy, że się rozstajemy z naszymi dziećmi, tak?
Tak, tym bardziej, że wiesz, nie było tu jakby przy rozwodzie jakoś na mojej winy, że gdzieś jakaś zdrada czy coś, po prostu doszliśmy do takiego porozumienia, że ja już mam dość, albo odpoczywamy sobie od siebie na jakiś czas, albo no, no się rozstajemy, no i on, że tak powiem, tak, była małżonka złożyła pozew bez orzekania o winie, załatwiliśmy temat półtorej godziny na rozprawie, wszystko było ustalone, tak.
No i zdecydowaliście się rozstać, tak? I w momencie... Okej. I kontakty były ustalone, wszystko było ustalone. I powinno być do dnia dzisiejszego dobrze. A jednak tak nie jest.
Znaczy było, było dobrze, tylko że też później pojawiła się kolejna partnerka, tak? Moje dzieci gdzieś ją fajnie zaakceptowały, jednak moja była żona no nie bardzo, nie do końca i gdzieś zawsze wspólnie, gdzie odwoziliśmy dzieci, one obydwie do siebie, że tak powiem, miały zawsze jakieś ale.
Nie do końca. Nie pałały za, za jakąś sympatią.
Tak, zawsze tłumaczyłem jednej drugiej, są dzieci, odpuśćcie, to nie ma sensu. Ale jednak te emocje ich były bardziej, były większe i nie, niestety nie patrzyli, nie patrzyły one na, na, na dzieci gdzieś tam, tak?
I zawsze dzieci cierpią i były taką kartą przetargową, tak?
Tak, ja też, tak, no ja też się przyznaję, zostałem dużo zmanipulowany w tym drugim związku i dużo robiłem, tak, dokładnie i niestety robiłem tak, jak ona mówi, a nie patrząc na dobro swoich dzieci.
Zachowaniem takim przez kobietę niestety kolejną. No tak. I teraz po kilku latach widzisz to, pewnych rzeczy już się nie da cofnąć, ale jesteś świadomy tego, że trzeba być w obecności dzieci, nie można odpuścić, nie można być no nieobecnym, tak?
Nie da się cofnąć. Dokładnie.
W mniejszym lub większym stopniu, na ile jest nam możliwe, trzeba, trzeba być wśród nich, tym bardziej córki potrzebują bardzo swojego taty, są wzorem, jest pierwszą miłością, tak? Zawsze każdy mówi, że, że ojciec pierwszą miłością jest córki, wzorem, tak?
No niby tak powinno być, chociaż no.
Takim wizją takiego przyszłego mężczyzny, więc tym bardziej powinno się być, tak, obecności takiego dziecka, a no niestety jest nam to utrudniane i mimo tego, że naszych potyczek losowych, tak, no bo nikt nie jest idealny i każdy może popełnić błąd, to na dzień dzisiejszy chciałbyś uczestniczyć w tym wychowaniu dziecka, dzieci.
Zgadza się. No tak, tym bardziej wiedząc, że teraz moja młodsza ma komunię, a ja kompletnie nic o tym nie wiem, no.
No właśnie, komunia, urodziny, takie rzeczy, a jeżeli tak jak mówisz, nie wiesz, co się dzieje na temat komunii, no to to jest przykre, ale to czeka każdego z nas, który dziecko po prostu wchodzi kolejny etap. Mnie też czeka komunia w najbliższym czasie, może nie za rok, ale niedługo, a nic nie, nie wygląda na to, żeby było w lepszą stronę szło, tak?
No ja, wiesz, tak jak tu spotkaliśmy, no ja jestem facet i ja biorę na klatę, że tak powiem, że ja zepsułem też dużo te, w tym życiu ich, tak, bo mnie nie było, gdzie ja powinienem być z nimi, tak, rodziną normalnie na co dzień, ale nie było, bo chciałem, żeby miały lepsze życie niż ja miałem, moi rodzice i wszyscy dookoła, tak. Więc no nie da się tego połączyć, albo praca, albo, albo życie rodzinne.
Zawsze się wybiera mniejsze zło, nie?
Dokładnie, no i to też zaważyło dużo na naszym małżeństwie, tak, gdzie się zepsuło, do tego też jeszcze doszła choroba córki i, i żeśmy się tak oddalili od siebie, że to się zepsuło już tak dostatecznie, nie?
No zgadza się, zgadza się. Czyli teraz na tą chwilę, w ostatnich tygodniach, jak wyglądają twoje widzenia?
Brak.
Zero.
Brak widzeń od czterech miesięcy przynajmniej. Jest to teraz w ten sposób zrobione, że to, że tak powiem, córki nie chcą do mnie chodzić.
Teraz już nie chcą, bo już takie jest stwierdzenie.
Moja była małżonka, tak, moja była małżonka robi wszystko, rozmawia z nimi, lecz moje córki nie chcą do mnie przychodzić.
Tak nastawia, żeby dzieci mimo tego...
Ale ona bardzo o tym chce. No i też zostałem powiadomiony bardzo dawno temu, dwa lata temu, że moje obowiązki przejęła teściowa,
Właśnie, to jest to.
która też już wie, z tego co wiem, wiadomo, cała rodzina się do mnie nie odzywa, bo to ja odszedłem, ja zrobiłem jak zrobiłem, jestem najgorszy, wiadomo, biorę to na klatę, okej, nie ma problemu. E, przyznaję się do tego, a jednak no, dzieci gdzieś tam, nasze córki moje, no nie są temu niczego winne, tak?
No zgadza się.
Mają ojca, tym bardziej mieszkamy w tym samym mieście. Ja nie widzę problemu, są zasądzone nasze tam widzenia jakieś, też są naprawdę śmieszne.
Bardzo blisko siebie. A, no i, i właśnie wracając do tego, masz zasądzone widzenia, nie masz odebranych praw, ani nic z tych rzeczy.
Tak, ale są, są one za przeproszeniem bardzo śmieszne.
Minimalne, no.
Przeważnie, tak jak znając znajomych takich, którzy też mają takie problemy, no to wiadomo, bierzesz dzieci co drugi tydzień na weekend, a ja tego nie mam.
Na weekend.
Ja mam piątek, piętnasta trzydzieści, dziewiętnasta trzydzieści mają być w domu. Sobota, e, tak, sobota dwunasta do dziewiętnastej i do odwożę pod dom.
Trzynastoletnie dziecko.
I, i zawsze tak robiłem.
I nawet tak robiłeś, nawet gdyby tak do dzisiaj było, to jeszcze nie byłoby tak źle, bo mógłbyś wnioskować o większe, tak? Jeżeli masz więź z dziećmi.
Próbowałem, próbowałem.
Też nie wyszło.
Nie wyszło.
Bo na pewno mama się nie godziła na to.
Tak, nie będę tutaj już się zagłębać w ten temat, bo, bo tak, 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 dokładnie.
I odpowiednie, odpowiednie dowody przedstawiła, żeby nie doprowadzić do tego, żebyś miał kontakty lepsze z dziećmi.
Dokładnie. Ja mówię też poza tymi kontaktami ustalonymi, próbowałem też rozmawiać normalnie, mówię, na co dzień jestem w pobliżu pracy, mam taką jaką mam, jest ona też dużo, że tak powiem, zdalna, więc mówię, jak nie musisz tej swojej mamy gdzieś tam gonić, ja jestem, dzwonisz, przyjeżdżam po dzieci pod dom, wsadzam do auta i zawożę do szkoły, odbieram, naukę zrobić, żeby ciebie w jakiś sposób odciążyć.
No oczywiście, że tak.
Jesteś ostatnią osobą, która mi pomoże.
Tak, jeżeli teściowa, ciocia, jakaś przyszły partner albo obecny partner jest zawsze ważniejszy od ojca, tak?
Tak.
A w, na rozprawie sądowej jest przedstawiane, że ojciec się zapewne nie interesuje, nie chce uczestniczyć i jest najgorszy.
Nie. Dokładnie. No i ja zawsze się chciałem bawić.
No tak.
I chciałem żyć w świecie celebrytów, jak to moja małżonka zawsze opowiada.
Ale to nie zmienia faktu, że nie można być wtedy dobrym ojcem, bo to nic jedno...
Dokładnie. I też dzieciom pomóc w tych tematach, tak? Bo wszystko idzie połączyć w jakimś tam stopniu.
To jesteś w tej sytuacji. A jak się widzisz za pięć lat? Jak byś to widział w kwestiach rodzinnych, tak? W kwestiach z córkami. Jak byś chciał, a jaką widzisz przyszłość taką realną? Czy jest szansa na poprawienie tego?
<laughs> Na razie nie widzę żadnej przyszłości, to jest raz.
No nie ma żadnej przyszłości.
Po tych wszystkich akcjach w sądzie, no odechciało mi się już chodzić, walczyć, bo co bym nie zrobił, co argumentował, i tak jestem najgorszy, tak? Jak to pani sędzia stwierdziła, jestem fantastycznym człowiekiem, który może podjąć szereg różnych prac dodatkowych, gdyż tak, gdyż jestem sam, więc y, mogę pracować, zarabiać, łożyć na te dzieci, żeby one miały jak najlepiej.
Co do alimentów. Tak.
Ja się od tego nigdy nie uchylam i będę na nie płacił do końca nawet swojego życia, nawet jeśli bym tego nie musiał robić, to to są moje dzieci i będę chciał im zawsze pomóc, tak? Żeby miały w tym swoim życiu lepiej niż ja miałem.
Zgadza się.
No, ale no, jest jak jest.
Tym bar- ale jeszcze jak powiedziałeś po, przed nagraniem, że na jednego dnia, na dwóch rozprawach, jednym pod rząd, to na wysokości alimentów jesteś idealnym facetem do, do rozwijania interesów, do łożenia, a co do kontaktów już niestety jesteś bardzo złym, tak?
Jest, jestem fantastycznym człowiekiem, który pod... Tak. E, nie wiem, tak, bardzo złym nie będziemy się tu zagłębiać, bo w piśmie na pismo miało gdzieś siedem stron, więc byłem bardzo fajnie tam oceniony przez swoją byłą małżonkę, plus świadek moja teściowa była, więc byłem zły.
Czyli totalne dwa przeciwieństwa w ciągu tego samego dnia, zależy o jaką sprawę chodzi.
I tak, i pani sędzi, pani sędzi, pani sędzina stwierdziła, że niestety każdy ma problemy i musi sobie pan sobie z tym poradzić.
Tak, w tej kwestii to zawsze tak jest.
I niestety po tych dwóch rozprawach stwierdziłem, że to naprawdę nie ma już sensu. Jeśli się tak nie dogadamy, to nie wiem, co, co, co zrobić już naprawdę.
I córki rosną i nie wiadomo tak naprawdę, w którą stronę to pójdzie, tak?
Tak, tak. Roz, rozmawiamy, ja z, ze starszymi, bo młodsza nie chcę, bo mieliśmy mniejszy kontakt ze sobą, ale starsza zawsze się odezwie. E, że tak powiem, co chcę się u nich, od nich dowiedzieć, no to nie, nie, nie za bardzo mogę tam coś wiedzieć, co robią, gdzie są, co robią.
Jest zacenzurowane.
Ale w drugą stronę córa chce wiedzieć wszystko, co się przekłada na to, że moja była małżonka wie też również wszystko o mnie.
Tak, niekoniecznie to zawsze córka pewnie pyta o to, bo to nie da się przewidzieć pewnych rzeczy.
Tu też nie zagłębiajmy się, bo ja też nie chcę nikogo oczerniać.
No.
Celem naszego spotkania jest to, żeby tylko widzieć, żeby te córki były i z mamą, i z tatą miały takie same relacje, tak?
Po prostu przedstawienie, tak, jak...
Mimo tego, że nie jesteśmy razem, tak?
No jakoś mnie znalazłeś na tym internecie, tak?
Tak, tak, tak. Szukałem, szukałem.
Czyli jestem rozpoznawalny troszeczkę chociaż.
Oczywiście, jak najbardziej. No mam nadzieję, że to się nam to wszystko gdzieś się rozwinie i będziemy działać w tym temacie jeszcze bardziej, tak?
Rozwinie coraz bardziej fajnie. No, czyli nie ma granicy, yy, mówię, Gliwice da, daleko są, tak? Dosyć sporo kilometrów od Torunia.
No nie ma, no ja tak naprawdę, no okazało się, że tutaj mam siedzibę firmy, ty jesteś w Toruniu, więc połączyliśmy to bardzo szybciutko, nie?
Właśnie. I kolejna osoba, która tak naprawdę niby jest daleko, a dzięki internetowi jest blisko, się okazuje, że mamy podobne pasje, podobne zainteresowania, tylko ja, to są dla mnie zainteresowania bardzo amatorskie.
A z swojej strony jak najbardziej to powoli wchodzi już na taki tryb na wysokie obroty.
Tak, tak, na razie nie zdradzam nic za bardzo, bo, bo, bo się bardzo dzieje, tak.
No nie, na, na wysokie obroty, że bardzo sympatycznie będzie to może wyglądać. Im więcej pracy, tym więcej szans na jakieś powodzenie i oby się jak najwięcej udało u ciebie.
No mam nadzieję, że no, na, na w przeciągu miesiąca, dwóch wszystko będzie już wiadomo, tak, bo od, od, od stycznia dzieją się takie rzeczy, że sam tego nie ogarniam.
No to już jest bardzo szybko, bo
Przez w styczniu, że tak powiem, nie śpię prawie wcale, bo, bo jest tyle roboty.
bardzo dobrze. Po co spać?
No jak to mój kolega powiedział, raczej nie kolega, ale taki piosenkarz Popek, no warto jest nie spać.
Trzeba działać, nie ma spania. Tak jest. I tym akcentem optymistycznym, mam nadzieję, damy kolejne wam pozytywne dawkę energii, żeby walczyć, żeby się starać, a jednocześnie rozmawiać o tym, tak? Bo e, lekki był stresik, tak?
Dokładnie. Tak, oczywiście.
Było słabe przygotowanie, było dużo takich wątpliwości, żeby sobie dać radę, ale wyszło bardzo sympatycznie.
Mój pierwszy raz. Mój pierwszy raz.
Nawet ani razu nie była zatrzymywana kamera.
No to ja jestem w szoku, nie?
Więc tym bardziej mówię, internet daje wielką moc, rozmawiajmy ze sobą, uczmy się. E, tylko w ten sposób możemy dotrzeć do jakiegoś porozumienia i do jakichś sensownych rzeczy, także
Dokładnie. A nie, nie, nie walczyć ze sobą. To, co się stało, to się stało, nie odstanie, no ale trzeba patrzeć na dobro dzieci.
tak. I tym akcentem kończymy, także powodzenia i pozdrawiamy, trzymajcie się.
Przede wszystkim. Jak na razie. Pozdrawiamy. Cześć.